Witajcie moi drodzy, z tej strony Rafał Chmielewski, wasz laryngolog. Dzisiaj stwierdziłem, że na podstawie zdjęcia stołu operacyjnego przed operacją przegrody nosa pokażę Wam instrumentarium, czyli pokażę Wam, czym się posługujemy podczas operacji przegrody nosa. Ten zestaw jest, to jest tak zwany zestaw nosowy, więc on jest podobny do operacji innych nosowych również. Natomiast to jest taki przygotowany zestaw podstawowych narzędzi, które używamy przy operacji przegrody nosa. I postaram się Wam tak pokazać mniej więcej pokrótce, jak to wygląda po kolei, czego używamy i do, do tego, żeby taką operację wykonać. Idąc krok po kroku od tego, od, od początku do, do kolejnych etapów. Od razu zaznaczę, że to jest operacja klasyczna przegrody nosa, więc tutaj nie ma optyki endoskopowej i zestawu endoskopowego do, do, do zabiegu, bo to jest operacja przegrody nosa w sytuacji, kiedy to jest klasyczny zabieg, gdzie wymagana jest i poprawa chrząstki przegrody nosa i, i szkieletu kostnego. Wtedy otwieramy całą przegrodę nosa, przez dziurkę od nosa oczywiście. Natomiast nie jest operacja endoskopowa z założenia, tylko operacja klasyczna związana z otwarciem przez cięcie półprzestrzenne w przedsionku nosa. I teraz po kolei, co my tutaj mamy, jak do tego podchodzimy. Po pierwsze, pacjent jest już w tej chwili z boku na stole operacyjnym, jest już przygotowany do zabiegu. Pan doktor czy pani doktor anestezjolog założyła rurkę intubacyjną, pacjent jest uśpiony, jest przygotowany do naszego działania i tutaj mamy sygnał ze strony anestezjologa, że możemy działać. Więc po pierwsze tutaj widzicie takie narzędzie, na którym przypięte są setony sterylne. One są polane płynem dezynfekcyjnym i my tym, tym narzędziem i tymi setonami przemywamy okolice nosa, warg, tutaj część policzków, tak żeby oczyścić i odkazić powierzchnię, powierzchnię samą okolicy wejścia do nosa, tak żeby to operowanie narzędziami było w maksymalnie czystym polu. Oczywiście z założenia rana, rana operacyjna w przegrodzie wykonana podczas działania operacyjnego to jest rana czysta skażona, tak zwana w nomenklaturze takiej medycznej, czyli jest to rana, gdzie my możemy, pomimo tego, że odkażamy ją przy, przed samym zabiegiem operacyjnym, czy na początku tego zabiegu, to oczywiście jest to rana, która jest w pewnym sensie źródłem, siedliskiem bakterii, które tam bytują w nosie, bo jama nosa nie jest jałową strukturą, tylko jest, jest przestrzenią z bakteriami, więc my w pewnym sensie no, wchodzimy do nosa, przecinając tkanki i skórę w momencie, kiedy tam bytują bakterie. Ale to jakby mniejsze ma znaczenie, ale oczywiście w pewnym sensie znaczenie ma w przypadku profilaktyki antybiotykowej do takiej operacji. W każdym razie tutaj widzicie te opatrunki. Dodatkowo do nosa też jeszcze później po, po odkażeniu tego, po odkażeniu tego, tej, tego z powierzchni nosa obkładamy tutaj, widzicie takie złożone obłożenie. To obłożenie jest obłożeniem takim wodo, wodo, wodoszczelnym w pewnym sensie, czyli ono Działa też tak, że nie przemaka bielizna pacjenta, jeżeli tam coś się do tego obłożenia wyleje, na to obłożenie. Tutaj widzicie pewne wycięcie z takim plastrem, który jest przyczepiony. Tu jest, tu jest otwór wycięty w tym obłożeniu i jest taki plaster, my to odklejamy i to jest to miejsce, które przy, na, w którym znajduje się nos pacjenta po, po już położeniu na pacjencie. W związku z tym tutaj to obłożenie jest rozłożone tak, że pokrywa głowę, pokrywa klatkę piersiową, tułów, nogi pacjenta, więc cały pacjent jest szczelnie obłożony tym obłożeniem po rozłożeniu i tu się znajduje nos w tym otworze, a brzegi są przyklejone do twarzy pacjenta, także właściwie nie przenika nic, co się dzieje podczas samego pola operacyjnego, nie przenika pod spodem pod to obłożenie. Na powierzchnię obłożenia przyczepiamy zwykle, yy, przyczepiamy zwykle yy, ten wężyk, gdzie podłączony jest ssak, a druga strona węża oczywiście jest podłączona do samego ssania, tak żeby można było wydzielinę, czy płyn, który używam do płukania, czy krew podczas samego zabiegu operacyjnego pacjenta yy, używać do odsysania. I tu również pod tym, pod tym narzędziem widzicie elektrodę, elektrodę bipolarną do radiochirurgii małżowin nosowych dolnych z kablem, który jest podłączony również. To są wszystko sterylne urządzenia. To wszystko zależy na stole, jest sterylne. Tutaj nie ma żadnych narzędzi niesterylnych, więc wszystko jest sterylne i wszystkiego, czego dotykamy, używamy już po umyciu się chirurgicznym, po odkażeniu rąk, po założeniu szczelnego fartucha i rękawic chirurgicznych, więc to wszystkie narzędzia są sterylne. Ale to jest to nasze urządzenie do radiochirurgii termoablacji małżowin nosowych używane jest pod koniec zabiegu, bo to jest drugi etap tego leczenia operacyjnego. Najpierw operacja przegrody. Także pacjent ma umy-, jest umyty, jest obłożony tym obłożeniem, podłączone są odpowiednie dreny i ssaki do nosa. No i oczywiście tutaj mamy widać trzy wzierniki nosowe od najmniejszego do coraz dłuższego, tak żeby można było kolejne etapy nosa i jamy, jamy nosa obejrzeć. I pierwszy etap takiego już samego zabiegu, przed samym zabiegiem operacyjnym jeszcze przygotowania, to jest to, że biorę taką pensetkę nosową, gdzie są nasączone, nasączone lekiem obkurczającym małżowiny nosowe setony i te setony wkładam do obu jam nosa i z tymi setonami pacjent czeka około pięciu minut, tak żeby małżowiny nosowe były nieco obkurczone. I w kolejnym etapie oczywiście ja te setony wyjmuję i nastrzykuję. Tutaj widać też w strzykawce z igłą jest tutaj znieczulenie razem z lekiem anemizującym podłączone, zaaplikowane w strzykawce. Ja to też używam, żeby ostrzyknąć przegrodę nosa, tak żeby maksymalny był dobry wgląd do śluzówki i do, do skóry nosa i do samego szkieletu, tak żeby dobrze uwidocznić już tutaj samo, samo pole operacyjne. Także pacjent ma założone setony na pięć minut, potem ostrzyknięcie jest błoną, błony śluzowej i skóry po obu stronach nosa, tak żeby uwidocznić maksymalnie wszystkie struktury. No i oczywiście w kolejnym etapie jedno, w jednym ręku trzymam wziernik, zwykle zaczynam od tego najmniejszego i w kolejnym etapie używamy skalpela. Skalpel, skalpelem nacinamy śluzu-, skórę przegrody nosa za słupkiem, czyli za tą częścią taką przednią po jednej stronie. Zwykle osoby, tu jak widać jest skalpel mały, to jest, jest to mały skalpel taki delikatny. I osoby leworęczne najczęściej nacinają skórę w lewym przedsionku nosa pacjenta, osoby praworęczne w prawym przedsionku nosa, bo to jest wygodniejsze technicznie. To nie ma dlaczego znaczenia dużego dla pacjenta, po której stronie ma cięcie operacyjne, natomiast dla strony, dla samego lekarza i przebiegu operacji, bezpieczeństwa tej operacji jest to zawsze wygodniej zrobić po stronie tej, której pacjent, którą lekarz posługuje się ręką częściej. W związku z tym, że jestem leworęczny, zwykle nacięcie w przedsionku nosa wykonuję po lewej stronie, chyba że warunki są takie, że muszę wykonać po stronie przeciwnej, no to wtedy oczywiście to robię, ale zawsze wygodniej technicznie jest zrobić to po stronie tej, która jest wygodniejsza dla operatora, czyli po lewej, dla mnie. To jest kolejna rzecz i potem już y, oczywiście nacięcie skóry i później bardzo ważne narzędzia, czyli tutaj są raspatory, różne rodzaje raspatorów z różnymi końcówkami, węższymi, szerszymi, bardziej gładkimi, bardziej ostrymi. Tymi raspatorami już wykonamy, kole-, wykonujemy kolejne etapy plus malutkimi nożyczkami y, zagiętymi, ostrymi, kolejne etapy odwarstwiania skóry i błony śluzowej od powierzchni szkieletu, czyli odsłaniamy szkielet chrząstki, szkielet skrzywienia przegrody kostnej nosa i po odwarstwieniu tych, y, tych y, szkieletu y, zwykle dochodzi do kolejnego etapu, kiedy używamy już narzędzi różnych kleszczyków, większych, mniejszych, ostrych, tępych, innych nożyczek przegrodowych, tak zwanych, które tutaj leżą też pod spodem. To są, to są elementy, którymi opracowujemy szkielet chrzęstny. Czasami usuwamy mały kolec, czasami trzeba przeciąć fragment chrząstki czy, czy fragment kości, w zależności od sytuacji. Jeżeli mamy bardzo duże elementy typu listwa kostna, czy duży kolec bardzo kostny, wtedy używamy takiego młoteczka. <clears throat> To, co się nazywa, czy będzie pytanie z waszej strony, czy ja będę uderzał młotkiem, czy przecinał jakieś z kół, kół elementy przegrody nosa. No tutaj nie ma mowy o jakimś kłuciu. Są takie delikatne, delikatne, przecina, delikatne przecinaki, czy takie elementy metalowe, które oczywiście bardzo precyzyjnie, delikatnie przystawiam do pewnego elementu szkieletu typu listwa kostna albo szkielet, szkielet taki kolca kostnego i to delikatnie, takim bardzo delikatnym podwójnym puknięciem zawsze zmniejszamy i próbujemy to o, o bezpiecznie przeciąć, tak żeby później można ten kolec bezpiecznie wyjąć, żeby szkielet przegrody przywrócić do postaci końcowej. Więc jakby przede wszystkim w pierwszym etapie przecinamy chrząstkę przegrody nosa, usuwamy listwę i kolec, to co jest potrzebne, i w drugim etapie następuje rekonstrukcja, czyli te elementy szkieletu i kostnego, i chrzęstnego przywracamy do linii pośrodkowej, zabezpieczamy, stabilizujemy w linii pośrodkowej, po czym następuje zaszycie, zaszycie śluzówki i skóry przegrody nosa, tak żeby, żeby to było maksymalnie i pośrodkowo, i bezpiecznie, i ładnie te brzegi przeglądały. Można czasami jeszcze wy-, wy-, wykonać drobne nacięcia w samej śluzówce czy, czy skórze przegrody, tak żeby można umożliwić drenaż ewentualnej krwi, żeby nie robił się krwiak przegrody nosa, to już w zależności od techniki. No i czasami zakładamy tamponadę nosa, jeżeli taka jest konieczność, czasami nie zakładamy, to już do decyzji w trakcie, w trakcie operatora. Tu jeszcze widzicie pęsetę chirurgiczną, którą używamy do szycia, jak również imadło, którym używamy też do, do złożenia między brzegi imadła, wkładamy igłę i tu pęsetą chirurgiczną przytrzymujemy sobie tkanki, tak żeby to wszystko było, było dobrze zabezpieczone. I y, operacja w drugim etapie, to, to jest zakończona operacja przegrody nosa, natomiast w kolejnym etapie używamy tej pęsetki bipolarnej żeby wykonać termoablację małżowin nosowych dolnych. Jeśli taka jest konieczność, wtedy po jednej lub po obu stronach tę małżowinę zmniejszamy przez wkłucie tej elektrody bipolarnej do całej małżowiny, aktywację pedała, który powoduje, że możemy tutaj zaktywować samo działanie tego prądu i podgrzać małżowinę do stopnia, który umożliwi koagulację i zmniejszenie tych tkanek. Tu jeszcze widać taką miseczkę i samą strzykawkę. W strzykawce jest sól fizjologiczna służąca płukaniu nosa. Jeśli potrzebuję wypłukać jamę nosa ze skrzepów krwi, ze śluzu, to czasami to robię, żeby przepłukać i oczyścić jamę nosa. A tutaj możemy też czasami, jeżeli ssak się przytka podczas samego jakąś skrzepem krwi, czy, czy jakimś fragmentem tkanki, którą usuwam, to wtedy mogę przepłukać sobie w takiej misce nerkowatej z wodą, gdzie, gdzie ta, ta woda służy mi do oczyszczenia po prostu ssaka. No i taki widzicie, widzicie bardzo prosty, podstawowy instrumentarium. Jeżeli by się okazało, że potrzebne będzie mi inne narzędzie, którego tutaj na stole nie ma, to wtedy proszę asystentkę o to, żeby wyjęła mi pewne narzędzie z szafy. Ono jest sterylne, zapakowane, ona wtedy mi to narzędzie wyjmuje na stół, na stół jakby wykłada i wtedy ja mogę to narzędzie użyć, jeśli potrzebuję. Natomiast większość standardowych operacji, jeżeli nic się nie dzieje niespotykanego, takiego, co by nieprzewidziane było podczas samego zabiegu, to najczęściej sobie radzimy z tym zestawem i tu właściwie niczego więcej nie potrzeba. Oczywiście zdarza się czasami tak, że coś jest, nie przebiega po naszej myśli i wymagana jest modyfikacja tego systemu. Wtedy czasami proszę o wyjęcie endoskopu, czasami proszę o wyjęcie innych narzędzi i wtedy rozszerzamy tę operację o to, co jest konieczne, bo operacja musi być wykonana bezpiecznie i dla pacjenta z jak największym, lepszym skutkiem. Natomiast Natomiast jeżeli wszystko przebiega zgodnie z planem, ten zestaw jest takim podstawowym zestawem nosowym, który najczęściej wystarcza i tu właściwie nie ma potrzeby, żeby tutaj się czymś więcej posiłkować niż tym. osiemdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt procent przypadków ten zestaw wystarcza w zupełności, żeby cały zabieg operacji przegrody nosa i małżowin nosowych dolnych wykonać w warunkach bloku operacyjnego. To tyle chyba z tego, z tego takiego podsumowania instrumentarium. Mam nadzieję, że to jakoś Was zainteresowało. O tym wcześniej nie mówiłem, teraz Wam to pokazałem, jak to właściwie wygląda już tak praktycznie. Jeśli macie pytania, to piszcie w komentarzach pod spodem. A jeśli chcecie śledzić kolejne filmy, kliknijcie dzwoneczek, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej, Rafał Chmielewski.